Zdupcza.
Lecę do ciebie.
Tej, bo on mnie zaraz zdupnie.
Ja nie wiem, co ja zrobiłem, ale to było genialne. Moi drodzy, Dead by Daylight o trzeciej w nocy, part dwa. Cześć wszystkim, z tej strony r4ven i witam was wszystkich bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. I dzisiaj specjalnie dla was, bo poprzedni odcinek bardzo wam się podobał, Dead by Daylight o trzeciej w nocy, część druga, razem z Damixem i z Fragiem. Było masakrycznie dziwnie, masakrycznie się śmialiśmy, ale raczej odcinek wam się powinien spodobać. Jeżeli ten odcinek również wam się spodoba i będziecie chcieli z tego taką miniserię, zostawcie obowiązkowo łapeczkę w górę i subskrypcję i jakiś miły komentarz, bo mnie to bardzo motywuje. Ja już nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. I o!
Żadna dziewczyna tak naprawdę.
No właśnie.
Pani Smalec.
Nieważne, moja głowa jest czasami pełna wszystkiego.
A tu jest gen, dobra. O, dobra, do gena. Ej, to będzie kolejny odcinek.
Po, po, p.
To będzie kolejny odcinek serii Dead by Daylight o trzeciej w nocy. O, Demcio.
Je. Demcio! Czemu nie wziąłem latarki?
Ty,
Pożyczy ktoś, ktoś z was latarkę?
A ja nie mam.
Mogę ci pożyczyć rękę, ale nie oddam, bo nie mam jak.
Dawaj rękę.
Nie! Uważaj!
No nie!
Brawo.
Wejdę.
Miałem już animację zdejmowania, to kuźwa mnie podnosi.
O nie!
O, dobra, żyję.
To nie ściągniesz?
Nie, gonię się z nim. Uważajcie jakby co, bo nie wiem, czy idzie za mną, dobra.
Hello. O kurwa! A, naprawdę? Nie patrz.
Chodź do gena.
A przynajmniej dwa geny.
What a dog!
I what is she doing?
Hello, motherfucker.
A!
Trzy, no tu jest.
Hello.
Wszystko jasne.
Eee, może ktoś przyjść po mnie, bo tak trochę
Jest, ja mogę.
No, Ray...
nie...
r4ven idzie.
Mam przebijające wrażenie, że umieram.
O nie, o nie, on mnie goni.
Boli przez to, bo źle wygląda.
Ciul z tym, w farmie cię, run.
Zdupcza.
Lecę do ciebie.
Tej, bo on mnie zaraz zdupnie.
Ja nie wiem, co ja zrobiłem, ale to było genialne.
Tego się nie spodziewałeś.
A bo on mnie goni teraz.
Dobra, wyleczymy teraz, teraz jesteś moim wybawcą, muszę cię wyleczyć, bo masz coś po plecach. Gdzie? Kurwa, mnie zaraz zaczęli gonić!
On mnie goni.
O, dzień dobry! Dzień dobry, poszedł za mną.
Ej, no co za oknem?
Ma skok napięcia jakby co. Robię z tą typiarą, no, wiadomo.
No, za późno.
Gena.
Drugi etap będzie. Dwa przyjęcia hita od Demka to bym się wyiglował.
O! Ma dysonans? Nie biegnij tu, proszę. Proszę.
Ja biegam na górę.
Ale po co?
Oh shit, not good.
O kur...
Panie, zostaw mnie pan! O, zostawił mnie chyba. Zostawił mnie?
Dobra, chodź.
Tak, tak goni mnie. O, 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 o.
Nie, zostawił mnie, kuźwa! Ja miałem tyle sytuacji, że...
O shit, ale zgon. A, nie respektuję.
Trzy, dwa, jeden. No nie!
Ale przynajmniej jeszcze ani razu nie wisiałeś.
O, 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 nie farm mnie, nie farm mnie.
Nicea. Dobra, ja muszę, ja muszę zdjąć, ja muszę zdjąć haka. Od, oddalcie się. Idę, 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 idę. O, you don't know, i już. Teraz proszę nie dostać shota.
Ja mam D S-a.
O nie!
On tu idzie. Dobra. No
No jak to mnie trafiło?
kuźwa, nikt mnie nie kilnął. Ups.
Jestem na palecie. Nienawidzę tej spacji.
Dawaj r4ven, zrób to. My robimy gena. Okej, dobra, nieważne. A ty masz trzy D S-a?
Shit. Ej, podnieś mnie, proszę. Tak, mam D S-a.
Jest, dobra. Super.
Czy on ma Lightborna? Nie, ja jestem po prostu głupi. Może być mały problem.
Eee, przy tam, gdzie jest gen zrobiony, tak bramę otwieram. Dobra. Ja otwieram tą bramę.
Jest.
Well, ja jestem w dupie. A tu nie ma palety, super.
Gdzie jest? Kurde. Ej, dobra, nie, ja cię ściągnę.
Że dwie bramy są otwarte.
Dobrze.
Aha, okej.
Okej.
Masz jakiegoś sprinta albo coś?
Tak, Dead Harda mam. Ale i tak musisz przyjąć hita. Czekaj, nie idź bo mnie. Dobra, nie? Dobra, teraz możesz, teraz możesz. I nią do, i nią do bramy, nią do bramy.
Zostali z,
Ale przyjmij hita, idź za mną, biegnij za mną.
Nie wiem, gdzie jest killer.
z przodu.
Tak?
I...
Teraz jest za wami.
Where brama?
Dobra, nie no, spokojnie.
Prosto, a dobra, a tu jest brama.
Przodu.
<laughs> O nie, jeszcze ta przeszkoda taka smutna.
<laughs>
To przeszkoda, przez którą demo nie mógł lunge'ować. Czekaj, Michael Jordan dziewczyną? Wysoką dziewczyną? O czym tylko
Nie pytaj.
O.
Nie, idź sobie.
Nie.
Okej.
Dog doing.
Posłuchała.
Ktoś cichy.
Yy, przy moim genie jest ktoś głośny na pewno.
Była.
Okej, i dres działa, dres działa, dres działa, dres działa, dres działa, dres działa, dres
Myers! A, za drzewami jest! To było straszne!
Zobaczyłem go w tym momencie, co to
To było straszne!
To było mega straszne, jaki zapach.
To było creepy, no.
Się patrzył.
O, widzę, widzę cię, Maciek.
A, on mnie stalkuje! On mnie stalkuje, on mnie stalkuje.
Mnie też. Czyli zostały cztery i za chwilę.
Aha. Wbił dwójkę, ale nie na nas.
Dobra, uwaga.
Jak on ma chyba nieskończoną, jak on ma chyba nieskończoną trójkę, bo coś mi tu nie gra.
Totemy.
I tak, i tak nagle ten przedmiot, którego nikt nie chce. Że jak ko...
Eee, niestety trzeci totem.
A! O, on mnie stalkuje, on mnie stalkuje.
No, no kuźwa! Ty co jest? Co on tak szybko?
Ja pierdolę.
What the fuck? Nie trafił! Patrzę i biegnę na oślep! Help me!
Ej, uważaj, uważaj.
Zabił mnie.
On ma Tombstone'a. O nie.
Tak, zabił mnie.
O nie. O nie. O nie.
Tam, tam, tam gdzie leży, jest najlepsza latarka w grze.
On ma kawałek nagrobka.
Trzy razy nie, trzy razy nie trafił i jeszcze kuźwa na koniec mnie złapał w końcu.
Damian. O, rzeczywiście najlepsza.
Czekaj, no, Quiles.
Okej. Nie zabił.
Y, idź osiągnij, bo ja tutaj gena robię.
To ten to. Się boję. Nie chcę umierać.
Ja też się boję. Ale on mnie stalkuje.
Jestem za młody na to.
Nie, nie ma nieskończonej trójki, on ma kawałek nagrobka.
A nie, on nie ma trójki teraz.
Czyli, że po zabiciu kogoś schodzi mu ten.
Ale weź może teraz nie iść
I'm fast as fuck, boy.
tutaj.
Jaki...
No, no to se, no to se pograłem.
Jaki ten gościu ma ping dziwny. Wait, co jest? Co jest nie tak? A to ja mam czerwony ping.
Albo że mógłby dopiero ruszyć na grobkę, kiedy dwa razy powiesi, na przykład. O.
On mnie...
Że wiesz co, to chyba...
A! Co jest? Co tu się dzieje?
Uważaj teraz.
Co? Co tu się stało?
Uważaj teraz.
Co?
Okej.
Co?
Nie zabić cię.
Co? Halo?
Co się stało?
Cheat, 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 cheat. Okej, nie goni mnie.
O, zabił ją. O.
Nie wierzę. Okej, dobra.
Nie podnoś mnie, ja nie wiem, co się dzieje. Ja nie wiem, co się dzieje.
Nie idę szukać ostatniego totema. Jedyne, na czym mi zależy tutaj.
Jedyne, co mogę zrobić z takim pingiem, to...
Poćwiczyć moonwalk. Nie mogę poćwiczyć moonwalku nawet.
Ja teraz postalkuję.
On chce się powiesić i zabić Maćka.
On nie chce mnie powiedzieć, chce mnie zabić. I chyba właśnie mu się to uda teraz.
Ale że hop ten nie trafił mnie nawet trzy
Ale że ja mam aż tyle pingu?
Dobra.
razy.
Nie no, co ty.
Bo ja tak grałem. No i zajebiście. <laughs>
Nie, serio. Jaki to był porąbany mecz. Jaki to jest porąbany mecz.
I tak, i tak dosyć długo ten.
Ty, bo ja słyszę jej dźwięk, jak um- ten, jak umiera. Słyszę jej jęki jęczenia, ona żyje cały czas. Damian, weź na moje...
Czyli co?
O, ty skurczybyku.
Ja tam nie słyszę nic. Męskich skinów. <laughs>
O nie. O nie, nie, dlaczego to powiedziałeś? I czasem to nie stoi, bo mam dreszcza.
On stoi za tobą. No stoi, nie słyszysz?
Mam klucza!
No przecież mówiłem!
Oczywiście!
Czekaj, ty, ja się spróbuję.
No niszczy.
Patrz.
Nie!
Teraz będzie koba.
Ten ni... Ej, co?
Ale dreszcz nie działał. Co jest?
Ja,
Dorwie cię i giniesz. Dorwie cię i giniesz.
Nie, wydupcaj! O, okej, dobra.
ja zrobiłem kobę.
Co jest? Jak ty wydostałeś? Jaki mecz porąbany!
To jest głupie jakieś. Co tu się dzieje?
O, nagrywasz.
Ja se id...
Powiedz, że to nagrywasz.
Ja se... Tak, nagrywam. Ja se idę.
Kuźwa, ja klucz mam, panie!
Panie, ja...
Gena robimy.
Panie, ja idę do szafki. No mówiłem, że zrobię kobi.
Nie, ja chcę przeżyć. Dobra.
Co? Co?
Oh shit!
Co jest, kuźwa?
Rąbista latarka?
O, znalazłem heksa. Nie wiem, czy go zrobię, bo
Stoi
No i
mam
za...
super.
ping popierdzielony.
Drugo...
Okej, znalazł mnie.
Eee, dawaj!
No właśnie mówię, że jest przed tobą.
Dawaj!
Próbuję go wziąć na siebie.
Dawaj! Dawaj!
No i...
Mam go!
No i to było kuźwa zajebiste, że w niego wbiegłeś.
Ej, ja myślałem, że tu jest okno. Dlatego to
No tu jest przejście
O shit!
zrobiłem.
tylko.
Kuźwa.
Latarkuj! Wyżej! Nie!
Co ja zrobiłem?
Ej, bo on tam jest tam.
Co się z tym internetem dzieje?
No mówię, wiem.
Nie przeklinaj, bo ja to muszę pikać
Jak klucz.
Się opóźnienia, bo ja dosyć dawno temu gadałem o tym, że zjebał to.
potem.
On dopiero teraz to wie.
Zamknij łeb, gościu. Nie mam opóźnienia, tylko mam ping wysoki.
<laughs> No, ja rzeczywiście ma pilny.